Dzień dobry, witam serdecznie uczniów klas piątych na zajęciach technicznych. Ostatni temat, który omawiałem na platformie Teams, czyli na lekcję na żywo, to było rzutowanie prostokątne. Ten film nagrywam dla tych, którzy nie mogą być na platformie Teams, ale ja zachęcam, żeby uczestniczyć w tych zajęciach. Wydaje mi się, że mogą być ciekawsze. Część uczniów uczestniczy w zajęciach na platformie Teams. No dobrze, i ci, którzy naprawdę nie mogą, proszę bardzo, nagrywam dla nich film. Można go sobie w każdej chwili zatrzymać, obejrzeć jeszcze raz. Myślę, że to jest wygodnie. No dobrze, czyli temat dzisiejszych zajęć: zasady rzutowania prostokątnego. Proszę sobie zapisać temat dzisiejszy: zasady rzutowania prostokątnego. Taki temat: zasady rzutowania prostokątnego. No dobrze, i co to jest rzutowanie prostokątne? No może zaczniemy od filmiku, dobrze? A potem sobie omówimy. No na pewno, no może zapisz tylko to. Najczęściej stosowane są rzuty prostokątne na rysunkach wykonawczych, czyli takich rysunkach, które służą do wykonania określonych przedmiotów, produktów. Mamy dwa podstawowe rodzaje rysunków, rysunki złożeniowe i rysunki wykonawcze, przedstawiające elementy danego przedmiotu, danego wytworu, który chcemy wyprodukować. Bo wiemy, że rysunki techniczne mają zastosowanie w technice. No dobrze. Najczęściej stosowane są na rysunkach wykonawczych. Powiedziałem, co to są rysunki wykonawcze, czyli jest to rysunek techniczny przedstawiający poszczególne elementy danego wyrobu. Na rysunkach wykonawczych są rzuty prostokątne, które pokazują przedmiot z kilku stron. Wystarczy podstawienie bryły w trzech ujęciach, dlatego przyjęto układ rzutowania wykorzystujący trzy płaszczyzny wzajemnie prostopadle zwane rzutniami. No dobrze. Ok. Jak to po kolei robić? Popatrzcie. Przedmiot ustawiamy równolegle do rzutni. Mamy ten przedmiot i mamy rzutnię. Jest równolegle ustawiony. Patrzymy na przedmiot prostopadle do płaszczyzny rzutni. Proszę bardzo, jest prostopadle. Z każdego widocznego punktu prowadzimy linię prostopadłą do rzutni. Zaraz to zobaczycie na tej animacji. Punkty przecięcia tych linii z rzutnią łączymy odpowiednimi odcinkami, otrzymując rzut prostokątny tego przedmiotu na daną rzutnię. Dobrze, postaram się omówić.
Pierwszy rzut. Mamy trzy podstawowe rzuty. Rzut z przodu, czyli ten rzut główny, rzut kolejny to rzut z góry i rzut przyjmuje się w europejskim rzutowaniu rzut z lewego boku. Czyli powtarzam, mamy trzy podstawowe rzuty. Rzut z przodu, czyli rzut główny, rzut z góry i rzut z lewego boku. Popatrzcie na tę animację. Mamy taką bryłę, no nie wiem, ktoś produkuje takie przedmioty, załóżmy. I chcemy, żeby wykonać rzut prostokątny. Pierwszy rzut, rzut z przodu, czyli ten rzut główny. Widzimy tu w tym kolorze. To jest rzut z przodu. I popatrzcie, od każdego punktu widocznego prowadzimy linię prostopadłą do rzutni. Widzimy, jak te linie powstają? Powstają, powstają, powstają linie. Tak? I potem je łączymy. I popatrzcie, bryła jest przedmiotem trójwymiarowym, czyli 3D, natomiast rzut będzie rysunkiem dwuwymiarowym. Czyli można powiedzieć, że zamieniamy przedmiot trójwymiarowy na rzut dwuwymiarowy. I tak jak mówię, trzy podstawowe rzuty z przodu, z góry, z lewego boku. Jeszcze raz patrzcie. Powstają, prowadzimy linię od punktów widocznych na rzutnię i te punkty łączymy odcinkami. I powstał rzut prostokątny. Proszę się przypatrzyć. Rzut z przodu powstaje. Widzimy? No, jakby ktoś chciał, to by taki przedmiot na przykład na piasku zrobił odcisk i by z tego odcisku na piasku, no to trochę tak mówię, może nie bardzo technicznie, ale taki odcisk też byłby rzutem prostokątnym. No dobrze. I proszę bardzo, popatrzcie, układ trzech rzutni, pierwsza, druga, trzecia. Proszę bardzo, pierwsza rzutnia to jest rzutnia pionowa, czyli rzut z przodu. Tu umieszczamy rzut z przodu. Troszkę to kolejność moim zdaniem nie jest taka, ale ja to skoryguję. Posłuchajcie, jedynka rzut z przodu, czyli główny. Później dwójka to powinien być rzut z góry i trójka rzut z lewego boku. Więc proszę sobie zapisać w takim razie. Może tak, żeby nie za dużo.
Proszę bardzo, pod tematem to, podświetlam Wam, najczęściej stosowany na rysunkach do tego miejsca. Proszę to przepisać. Widzimy? To należy pod tematem przepisać. Każdy sobie może zrobić pauzę na filmie, przytrzymać na pauzie i na spokojnie przepisać. Czyli to pod tematem. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. OK. I potem napiszecie, dyktuję. Proszę bardzo. Tutaj troszkę te kolejności są pomylone, więc proszę, dyktuję. Mamy trzy podstawowe rzuty prostokątne. Jeszcze raz, to jest notatka, dyktuję. Mamy trzy podstawowe rzuty prostokątne. Dwukropek. Punkt pierwszy. Rzut z przodu, myślnik główny, rzut z przodu, myślnik główny, w nawiasie płaszczyzna pionowa. Popatrzcie, jedynka, ta płaszczyzna jest pionowa, czyli rzut z przodu, myślnik główny, w nawiasie płaszczyzna pionowa. Punkt drugi. Rzut z góry, rzut z góry, w nawiasie rzutnia pozioma. Powtarzam, punkt drugi, rzut z góry, płaszczyzna pozioma. I punkt trzeci, rzut z lewego boku, rzut z lewego boku, myślnik, płaszczyzna pionowa. Rzut z lewego boku, myślnik, płaszczyzna pionowa. Patrzcie, no dobrze, myślę, że kto nie zdążył, sobie jeszcze raz puści to, co dyktuję. I popatrzmy, mamy taką śrubę, nakrętkę. Ktoś, załóżmy, produkuje nakrętki. I mamy trzy rzuty. Rzut z przodu tej nakrętki, rzut z góry, tu na dole widzimy, pomylone są numeracje. I rzut z boku.
Widzimy, z lewego w Europie się przyjmuje. Trzy rzuty prostokątne tej nakrętki. I proszę bardzo, popatrzcie. Rzut pionowy z przodu, czyli główny nakrętki, rzut z góry, poziomy i rzut boczny, też pionowy. Czyli popatrzmy, nakrętka w rysunku aksonometrycznym trójwymiarowym została narysowana w trzech rzutach prostokątnych, dwuwymiarowych. Rzut z przodu, główny, rzut z góry i rzut z lewego boku. No dobrze, to popatrzcie, tutaj świetnie to widać. Moi drodzy, przerysujecie sobie to. Popatrzcie, przerysujecie ten rysunek takiego przedmiotu i tu świetnie widać. Przód pokazuję kursorem, to jest ten rzut. Czyli przód, rzut główny, to jest ten rzut. Rzut z góry, co widzimy w rzucie z góry? Pokazuję kursorem to i to, czyli to to jest to, a to to jest to. Czyli mamy rzut z góry. I ostatni rzut z lewego boku, to to jest to, a to to jest to. Jeszcze raz, rzut z lewego boku pokazuje to, to jest to i to, to jest to. Rzuty muszą do siebie pasować wielkością. Nie może być, że jeden jest duży, a drugi jest na przykład mały. Mogą być połączone liniami pomocniczymi, cienkimi, czyli łączymy cienką linią ten punkt z tym, ten z tym i ten z tym. Ten punkt z tym, ten punkt z tym, a ten z tym, ten z tym i ten z tym. Tego tu nie było narysowane, więc moi drodzy, proszę to przerysować do zeszytu. Tę bryłę i te trzy rzuty prostokątne. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. A mamy tutaj rzut aksonometryczny, czyli trójwymiarowy. Proszę popatrzeć. Takiego przedmiotu. I co my tu widzimy? Rzut z przodu to to jest to. I to to jest to. Rzut z góry to to jest to i ten ukos to jest to. I rzut z lewego boku to jest taki kształt. Popatrzcie, rzuty są ze sobą połączone, chociaż to nie powinna być linia przerywana, tylko powinna być linia cienka, ciągła. No dobrze, rzuty są narysowane linią grubą, linie łączące linią cienką. Więc popatrzcie, rzut z przodu, jeszcze raz powtarzam, to to jest to, to to jest to, rzut z góry to to jest to, a to to jest to. I rzut z boku to jest tylko z lewego, nie z prawego, czyli z tego lewego boku.
Ok, no dobrze. Kto będzie potrafił, tego nie musicie już rysować. To przerysujecie. Jeszcze raz pokazuję to. Proszę przerysować. Tego nie musicie, ale jako praca domowa, uważajcie, taką bryłę należy narysować w trzech rzutach prostokątnych. No jeśli ktoś nie potrafi, to trudno, robi notatki takie, jak ja tu pokazałem. Natomiast jeśli ktoś potrafi, to popatrzcie, taką bryłę należy narysować w trzech rzutach prostokątnych. I co my tu widzimy? To będzie rzut z przodu, czyli takie z wycięciem. Rzut z góry to będą trzy kwadraty, raz, dwa, trzy. I rzut z boku to będzie taki prostokąt. Tego nie uczyłem, ale on będzie miał taką linię przerywaną, ponieważ z lewego boku nie widzimy tego wgłębienia. Ale jeśli czegoś nie widzimy, a wiemy, że jest, rysujemy, zaznaczamy linią przerywaną. No dobrze, jeśli ktoś nie da rady, to nie musi, tylko przerysuje to. Rozumiemy? Kto da radę, to narysuje ten przedmiot. No już nie musi go w całości rysować, tylko od razu rzuty. Dobrze? Ustalmy, że nie przerysowujecie tego rzutu aksonometrycznego, czyli tego trójwymiarowego nie musicie rysować, tylko proszę przerysować trzy rzuty prostokątne. Z przodu to pokazuję, tak wygląda rzut z przodu. Rzut, tak jakbyście odcisk zrobili. Rzut z góry, jeden kwadrat, drugi, trzeci. Tylko nie rysujecie po skosie, tylko normalnie pod kątem prostym. I rzut z lewego boku, jeśli ktoś nie umie zaznaczyć tej niewidocznej krawędzi, tą, którą pokazuję, narysuję zwykły prostokąt jako rzut z lewego boku. Popatrzcie, to są trudniejsze rzeczy do rzutowania. Ten przedmiot, ten, ten, ten. Trudniejsze rzeczy do rzutowania prostokątnego. Ok. Więc moi drodzy, na koniec filmik, który Wam podsumuje naszą dzisiejszą lekcję. Uważajcie, to będzie takie podsumowanie. Trochę będę przerywał, czyli pamiętajcie, mamy trzy rzuty prostokątne. Z przodu główny, z góry i z lewego boku. Płaszczyzny rzutnie pionowe, to jest ta pierwsza. Ta z góry jest pozioma i z boku jest pionowa. I patrzcie na tą animację jeszcze raz. Jak powstają linie prowadzone prostopadle do rzutu. Potem je łączymy odcinkami. Dobrze, zobaczcie jeszcze film na koniec.
Mam nadzieję, że Wam to będzie takie podsumowanie lepsze.
Pokażemy to wszystko. No to do projektowania krótkiego i szybciutkiego.
A, widzicie?
Dobra, model dydaktyczny
Widzicie? W programie, nie wiem, czy to jest AutoCAD, w programie zaprogramował taki przedmiot do rzutowania. Ja mam nadzieję, że taki przedmiot byście potrafili rzutować. Patrzcie. Z przodu to jest ta litera L, z góry to jest ten prostokąt czy kwadrat jeden, drugi. I z boku ten prostokąt. No dobrze. Popatrzmy dalej.
jest. Wrzucamy go na drukarkę.
Wow, facet drukuje na drukarce 3D. Widzimy? To też warto zobaczyć, jak pracuje drukarka 3D, która może różne rzeczy wydrukować, na przykład jakieś protezy, jakieś elementy maszyn. Mam nadzieję, że taka drukarka kiedyś u nas w szkole też będzie. Proszę bardzo, oglądamy. Tak pracuje drukarka 3D. Widzicie? Ciekawa rzecz. No. I mamy gotowy przedmiot do rzutowania. A teraz przystępujemy.
Ja wiem, że to generalnie dla zaawansowanych osób to nie będzie nic interesującego, nic nowego, aczkolwiek jest to pytanie od jednego z widzów, dlatego lecimy z tematem. Na początek rzutowanie europejskie, czyli takie, jakie my używamy tutaj w Polsce.
Uważajcie.
Zobacz, ja tutaj sobie właśnie wydrukowałem taki model poglądowy, dydaktyczny i na nim będziemy chcieli popracować. Zobacz, to jest taki model i teraz spróbujemy wykonać właśnie te rzutowanie prostokątne europejskie. Oczywiście mamy generalnie trzy takie główne rzutnie. Tutaj jest rzut taki główny w tym miejscu. Tutaj będziemy oczywiście mieli rzut główny. Tutaj z kolei rzut z góry, a tutaj rzut z lewej strony.
No dobrze, więc ja Wam mówiłem. Rzut główny, czyli rzut z przodu. W tym miejscu pod spodem rzut z góry i w tym miejscu rzut z lewego boku. Proszę bardzo, słuchamy.
Czyli zobacz, jeżeli mamy taki rzut główny sobie zrobić, no to oczywiście jest to bardzo proste. Spójrzmy na kształt i po prostu będziemy wiedzieć, jak to narysować. No jest to generalnie coś w ten deseń, prawda? Czyli mamy ten nasz rzut główny.
Czyli narysował rzut z przodu, widzicie? Mam nadzieję, że to widać. Może powiększę. Widzicie, rzut z przodu to jest to.
Proszę bardzo, powiększyłem, czyli patrzcie, to rzut z przodu, to jest to. Rzut główny. Proszę dalej.
I w rzutowaniu europejskim, jeżeli chcesz wykonać rzut z lewej strony, czyli będziemy patrzeć tutaj w tą stronę, no to ten rzut umieszczamy tutaj z prawej strony rzutu głównego. Jeżeli byśmy popatrzyli na to, jak ma wyglądać ten rzut z lewej strony, jakbyśmy patrzyli z lewej strony tego modelu, no to oczywiście ja się tutaj będę posiłkował tym modelem dydaktycznym. Zobacz. Widzisz, że tak naprawdę mamy tutaj oczywiście zarys i w środku właśnie taką jedną krawędź, którą musimy tutaj narysować. Czyli oczywiście w rzutowaniu europejskim będzie to wyglądało bardzo prosto. Czyli oczywiście tutaj mamy wysokość tego elementu. Szerokość jest oczywiście, można byłoby ją wziąć bezpośrednio tutaj z rzutu z góry,
No dobrze, pan nie jest aż tak bardzo precyzyjny, ale mam nadzieję, że widać. Proszę bardzo, rzut z przodu, kolejność rzutowania. Mówię o europejskim rzutowaniu. Jest jeszcze amerykańskie, ale mieszkamy w Europie, więc skupiamy się na rzutowaniu europejskim. No, tej kolejności nie dochowuję, ale dobrze. Rzut z przodu, dobrze narysował. Rzut z lewego boku, chociaż kolejność według sztuki takiej rzutowania powinno być rzut z góry i dopiero na końcu rzut z lewego boku. Proszę bardzo, popatrzmy.
ale to w tym momencie dla nas jest oczywiste. No i oczywiście tutaj w tym rzucie musimy dać tą krawędź, czyli dokładnie to, co tutaj widać w tym miejscu.
Dokładnie.
To jest ta krawędź, którą musimy tutaj narysować.
To jest prawda.
No i rzut z góry będzie znowu wyglądał, musimy sobie popatrzeć w ten sposób, tak? Rzut z góry rysujemy pod tym rzutem głównym, czyli teraz będziemy patrzeć z tej strony. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. No, będzie to bardzo podobnie wyglądać jak wcześniej. Tylko że oczywiście musimy popatrzeć o tak. Tak? Tak jest. No to rysujemy. Tak, tak, tak. I oczywiście tak. To jest oczywiście przeniesione tutaj i już mamy ten rzut
Rzut z góry. No dobrze, mamy trzy rzuty. Rzut z przodu. No, warto nawet ten film zobaczyć, żeby nie popełniać pewnych błędów. Ale rzuty narysował poprawnie. Rzut z przodu, główny, rzut z góry i rzut z lewego boku. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe.
narysowany. Czyli to jest oczywiście rzutowanie europejskie. Mamy oczywiście rzutowanie amerykańskie.
Dobrze, o amerykańskim nie będziemy mówić. I to, mam nadzieję, jeszcze raz popatrzcie. Fajnie pracowała drukarka trójwymiarowa 3D. To jest ciekawa rzecz. I te rzuty tego modelu, który wydrukował, mamy. Mam nadzieję, że dacie radę, że trochę Wam wyjaśniłem. Jeszcze raz przypominam, kto może być na Teamsie, zapraszam, patrzy w kalendarz.
Na Teamsie, tam są lekcje na żywo i zapraszam. Znacie mojego maila, proszę wysłać pracę na mojego maila. To tyle, moi drodzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Mam nadzieję przede wszystkim do usłyszenia i mam też nadzieję, że do zobaczenia. Dziękuję bardzo.